Siema, jestem Tomek Kwiecień, jestem instruktorem jazdy na rolkach, od 22 lat jeżdżę, a od około 10 uczę. Dzisiaj porozmawiamy o rolkach, o różnych tematach, które się z nimi wiążą, o technice jazdy, o stylu jazdy, o dyscyplinach rolkowych. Zapraszam Was serdecznie. Rolki fitnessowe to są rolki dla szerokiego grona osób. Większość ludzi, którzy kupują rolki w sklepie, po prostu potrzebuje tych rolek, żeby wyjść sobie do parku i pojeździć. To jest super. I te osoby będą tylko do tego używały rolek. Jeżeli wiesz o tym, że będziesz używać tylko rolek do jazdy w parku, czy ewentualnie na jakieś dłuższe wycieczki rolkowe, czy na przykład jeżeli używasz rolek do tego, żeby na przykład pojeździć przez godzinę rano dla zdrowia, czyli dla fitnessu, to są rolki dla Ciebie. Takie rolki nadają się stricte do fitnessu, do jeżdżenia do przodu, do zakręcania, do hamowania, ewentualnie jeżdżenia do tyłu. Jeżeli wiesz o tym, że tylko tyle będziesz na rolkach robić, to ta rolka będzie dla Ciebie rewelacyjna, bo ona jest bardzo lekka. To jest największy plus tych rolek. Oprócz tego ma bardzo wygodną konstrukcję buta, co znaczy, że tutaj jest taki materiał przeważnie zawiązywany sznurówkami, mamy pasek, rzep 45 stopni, klamrę i w tych rolkach stopa czuje się bardzo wygodnie, komfortowo. Minusem jest to, że przez to, że tutaj właśnie nie mamy skorupy, tylko jest ten materiał, ta rolka nie trzyma kostki tak dobrze, czyli większe przeciążenia czy skoki tutaj nie wchodzą w grę, bo można sobie po prostu zrobić krzywdę, ta kostka może się wykręcić i te rolki nie są po prostu po to. To są rolki do jazdy do przodu, do jazdy do tyłu, do zakręcania, ewentualnie jakieś delikatne slalomy. Więc jeżeli wiesz, czego chcesz, jeżeli wiesz, że chcesz używać tych rolek delikatnie, jeździć po parku, czasami jeździć szybciej dla zdrowia, dla sportu, to takie rolki będą dla Ciebie ok. Roleczki Mr. i Mrs. Fit podobają mi się szczególnie przez ich kształt. Według mnie jest to jedna z ładniejszych rolek. Oprócz tego w tej rolce mamy szynę z monolitu, czyli z jednego kawałka. Jest to co prawda kompozyt, ale lepszy jest kompozyt monolitowy, czyli z jednego kawałka, niż dwa kawałki aluminium połączone tutaj śrubami, jak w większości modeli fitnessowych jest. Więc dla mnie to jest dużo lepszy wybór niż aluminiowa szyna z dwóch kawałków połączona tutaj śrubami. Kółka są 72 mm i są dosyć ciasno ustawione, czyli ta szyna nie jest za długa, kółka też nie są za duże, czyli mamy tą stabilność, mamy dosyć dobrą zwrotność i myślę, że ten materiał tutaj, który jest zastosowany, jest dosyć przewiewny i w tych rolkach po prostu będzie się komuś jeździło bardzo przyjemnie i są wygodne. No. Trzeba oczywiście przymierzyć, bo nie każdemu muszą pasować. Tego typu rolki są bardzo dobre do praktycznie wszystkiego, oprócz jazdy agresywnej czy tam jazdy szybkiej. W tych rolkach po pierwsze możemy się w ogóle nauczyć podstaw, przez to, że szyna jest krótka, rolki są w miarę nisko zawieszone, czasami nawet niżej niż niektóre rolki fitnessowe. Jest to skorupa twarda, czyli sztywna konstrukcja, czyni to świetną rolkę do jazdy dla początkujących, tak? Czyli można się w niej uczyć w ogóle jazdy na rolkach, ale oprócz tego jest to totalnie prawilna rolka do jazdy freestyle'owej, szeroko pojętej. Oczywiście mówię o początkach, czyli można na przykład na niej uczyć się podstaw slalomu z tych samych powodów. Sztywna konstrukcja, twardy but, krótka szyna, Kółka 80 mm. Są to rolki dla początkujących, są to rolki dla początkujących slalomowców. Są to świetne i akceptowalne rolki do jazdy miejskiej, czyli są to rolki do zjeżdżania po schodach, są to rolki do skoków na małe murki, są to rolki do poruszania się po mieście, tak zwane rolki miejskie. Czyli można powiedzieć, że są to rolki do szeroko pojętego freestylu. Czy można w nich wyjść na skatepark? Spokojnie. Myślę, że można uczyć się w nich podstaw skateparku. Jedyne, czego w nich nie zrobicie tak naprawdę, to nie będziecie w nich uczyć się grindować, ponieważ te rolki nie mają półek, nie mają groove'a, czyli to są rolki, w których nauczycie się praktycznie wszystkiego do tego poziomu grindowania. Tak, do grindowania musicie mieć takie rolki jak shapez, które mają te wszystkie już elementy, które w tym pomagają. Freestyle na rolkach to jest bardzo szeroka dziedzina. Ona zawiera, myślę, że w sobie wiele rzeczy, bo są ludzie, którzy tańczą na rolkach, to są ludzie, którzy też trochę jeżdżą agresywnie, oni też mówią o sobie freestyle'owcy czasami. To są ludzie, którzy jeżdżą freestyle slalom, czyli można powiedzieć, że to jest bardzo szeroka dziedzina i myślę, że rolka freespo może tutaj znaleźć swoją przestrzeń po prostu, ponieważ na tych rolkach praktycznie można robić wszystko. Jeżeli ktoś chce mieć rolki, w których przejedzie się po mieście, pojedzie sobie na zakupy, po drodze zahaczy skatepark i jeszcze do tego poćwiczy triki na kubeczkach i pożyczy koledze, który chce się nauczyć albo stanąć pierwszy raz na rolkach, to ta rolka spełni te wszystkie potrzeby i jest do tego świetna. Podstawowa różnica między softbootem a hardbootem. Rolka, która tutaj ma materiał miękki, tkaninę, sztuczną skórę, różne materiały są wykorzystywane w tych konstrukcjach softboot. To powstało dlatego, żeby odchudzić trochę rolkę, ponieważ to jest jakby taki liner zintegrowany ze spodem rolki. Nie ma tutaj tej plastikowej skorupy, dzięki temu rolka jest lżejsza, ale minusem tej konstrukcji jest to, że nie wspiera tak mocno stawu skokowego, nie jest taka sztywna i stabilna. Czyli to jest rolka typowo pod rekreację. Taka rolka jest już cięższa, ponieważ ten plastik tutaj jest, ale taka konstrukcja jest też dużo bardziej sztywna i daje lepsze wsparcie dla stawu skokowego. Po prostu to na tym polega. Czyli mamy lżejszą rolkę, ale nie tak sztywną, czyli tylko do jazdy rekreacyjnej bądź fitnessowej. I tu jest sztywniejsza konstrukcja, rolka daje większe możliwości, można na niej skakać, można ją poddawać większym przeciążeniom, większym ciężarom, czyli na przykład dla osób, które też mają więcej kilogramów, ponieważ taka rolka fitnessowa, większy ciężar na nią będziemy wywierać, mniejsze wsparcie będzie dawała ta rolka. A na przykład jeżeli przyjdzie do nas pan 120 kilo, który chce zacząć przygodę z rolkami, no to raczej rolki fitnessowej mu nie założymy, tylko będzie musiał mieć już rolkę, która jest bardzo mocna w swojej budowie, czyli taką. To jest wyjątkowo udana rolka dla dzieci z wielu powodów. Pierwszym z tych powodów jest to, że jest to konstrukcja hardboot, czyli to trzyma dziecku nogę dużo lepiej niż rolka taka typowa rekreacyjna, która ma tutaj materiał, czy tam jakąś szmatkę, czy tam sztuczną skórę. To jest bardziej zwarta i sztywna konstrukcja, czyli te dzieci nie będą na przykład koślawić tak łatwo kolan do środka, tak? Nie będą kostek zapadać do wewnątrz. Kolejną sprawą w tych rolkach, która jest według mnie wyjątkowa, jest to, że mają szynę z monolitu, z wyciętego w wyfrezowanego kawałka aluminium, który jest w jednym kawałku. To znaczy, że nawet przy jakichś tam napięciach ta szyna się nie odkształca, nie wykręca, nie deformuje w żaden sposób i nie ma prawa się zdeformować, szczególnie pod ciężarem dziecka. Jest to po prostu niemożliwe, czyli bardzo fajna, sztywna, zwarta konstrukcja. Kółka ustawione do siebie bardzo blisko, w stosunku chyba odległości 2 mm, czyli maksymalnie krótka szyna. Według mnie bardzo atrakcyjny wygląd. Podobają mi się te rolki po prostu. Myślę, że jest to jeden z mocniejszych graczy na rynku w ogóle rolek i właśnie to te wszystkie cechy sprawiają, że ta rolka jest idealną rolką dla początkujących, ale nie tylko. Czyli jeżeli chcesz kupić swojemu dziecku rolkę, która będzie spełniała wszystkie cechy świetnej rolki na początek, to ta rolka je wszystkie ma. Ma sztywną skorupę, ma aluminiową szynę w jednym kawałku, ma fajny wygląd i myślę, że jest to jedna z najlepszych rolek na rynku dla dzieci i można śmiało brać, jeżeli macie jakiegoś bajtla, którego trzeba by było obdarować, to jest świetny wybór. Każde dziecko rozwija się bardzo różnie. Jedne dzieci na przykład od samego początku są na przykład zachęcane do ruchu, mają tego ruchu bardzo dużo i są ruchowo bardziej rozwinięte i na przykład takie dzieci w wieku już 3 lat potrafią wejść na rolki i utrzymać postawę, mają też lepiej rozwinięte mięśnie nóg, czyli te przywodziciele, które są tak bardzo ważne w jeździe na rolkach i takie dzieci sobie w miarę poradzą, ale myślę, że większość dzieci w wieku 3-4 lat jeszcze nie jest gotowa na jazdę na rolkach, dlatego myślę, że bezpiecznym wiekiem dla chłopców i dla dziewczynek będzie wiek około 6-7 lat, żeby zacząć przygodę z rolkami. Często zaczynanie tego szybciej powoduje demotywację, frustrację dzieci, że rodzic by chciał, on też by chciał pojeździć na rolkach, ale te nogi się rozjeżdżają, te mięśnie są jeszcze za słabe, żeby to utrzymać. Dlatego myślę, że nie ma co dzieci, że tak powiem, męczyć. Jeżeli rodzic zna swoje dziecko, wie, że dziecko jest bardzo ruchowe, bardzo lubi ruch, dużo, dużo tego ruchu ma, to można spróbować. Tutaj, jeżeli chodzi o dziewczynki, to sprawa się trochę komplikuje, ponieważ wielu ortopedów zaleca, żeby dziewczynki trenowały sporty łyżwiarskie, jakby rolki to jest ten sam ruch co w sportach łyżwiarskich, od 6 roku życia i to się wiąże z wykształcaniem się czegoś w miednicy. Ja nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ponieważ nie jestem ortopedą, nie jestem ekspertem. Pozostawiam to Wam do oceny, do przeszukania tego tematu, do zagłębienia się w ten temat.